Czym oprócz polityki, czy w zasadzie geopolityki będą żyły rynki finansowe w tym rozpoczynającym się dziś trzecim tygodniu marca. I tutaj zdecydowanie na pierwszy plan wysuwają się banki centralne. To będzie tydzień banków centralnych. O polityce monetarnej i stopach procentowych będzie decydował amerykański Fed, Bank Japonii, Bank Anglii i Narodowy Bank Szwajcarii. Przy czym to są to tylko te najważniejsze banki, bowiem o stopach procentowych będzie decydowało też wiele innych, mniejszych banków centralnych. Ponadto z najważniejszych gospodarek napłyną ważne, istotne dane makroekonomiczne. I tak, ze Stanów Zjednoczonych napłyną m.in. dane o produkcji przemysłowej i sprzedaży detalicznej. Podobne raporty napłyną też z gospodarki chińskiej. Wysyp danych makro będziemy też mieli z polskiej gospodarki. Będą to raporty i o sprzedaży detalicznej, i o produkcji przemysłowej. I chyba ten najważniejszy w tej chwili raport o inflacji bazowej, najważniejszy, bo wpływający na oczekiwania odnośnie tego, jakie decyzje w przyszłości będzie podejmowała Rada Polityki Pieniężnej. A na zakończenie tygodnia, tym ostatnim akcentem w tym tygodniu będzie rozliczenie marcowych serii kontraktów terminowych, czyli tak zwany Dzień Trzech Wiedźm, co może powodować podwyższoną zmienność na rynkach akcji.